Na początku połowu Jose Alvarenga nie był sam.
He actually had a, a fishing partner, but unfortunately the fishing partner didn't survive.
Miał partnera, który niestety nie przeżył.
He claims that his partner couldn't deal with the stress and that basically stopped eating and therefore shut down and died.
Alvarenga twierdzi, że nie wytrzymał stresu i przestał jeść. Potem umarł. Podobno wiele dni mówił do zwłok kolegi, ale w końcu pochował go w morzu. Lecz krewni zmarłego uważają, że Alvarenga posunął się do kanibalizmu. Nie byłby to pierwszy taki przypadek.
There are stories of whalers who have been lost at sea in the Pacific and had to resort to cannibalism in the nineteenth century.
Znamy historię zaginionych na Pacyfiku wielorybników, którzy w dziewiętnastym wieku zjadali towarzyszy niedoli.
It's impossible for anybody to speculate what they would do in that situation.
Trudno powiedzieć, co każdy z nas zrobiłby w takiej sytuacji.
Stuck in the middle of the Pacific Ocean must be desperate times, and
Sam na środku Pacyfiku musiał być zdesperowany.
having nourishment there in the boat to keep yourself alive poses a, a pretty difficult question.
Wiedział, że ciało towarzysza oznacza życie. To bardzo trudne pytanie.
Did he kill and cannibalize his partner?
Czy Alvarenga zabił i zjadł kolegę?
The only person that knows is the fisherman himself.
Tylko on zna odpowiedź. Badania Alvarengi ujawniły objawy anemii, być może skutku braku witamin w wyniku niedożywienia. Dla wielu to dowód, że rybak mówi prawdę.
Some people say this is an impossible journey.
Niektórzy twierdzą, że taki dryf jest niemożliwy.
No, no, it's not at all.
Nieprawda. Ten człowiek zdołał przetrwać czterysta trzydzieści osiem dni na morzu.
This man obviously had the constitution to survive four hundred thirty-eight days. Yeah, it could have happened.
Tak było.